Upadłość konsumencka. Moi drodzy, jeżeli decydujemy się na złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, to musimy pamiętać, że upadłość konsumencka to jest proces. To nie, nie da się ogłosić upadłości i po prostu zamieść wszystko pod dywan i liczyć na to, że sąd z syndykiem zrobią robotę, a ty wyjdziesz z tego bez szwanku, bez spłaty planu spłat. Przede wszystkim musimy kontrolować K R Z. To jest podstawa. Tam zamieszczane są wszystkie ważne informacje, wszystkie decyzje, wszystkie postanowienia sądowe. Tam znajduje się wasz wniosek o ogłoszenie upadłości. Powinien być złożony właśnie poprzez system K R Z. Automatycznie zostajecie dołączeni do akt sprawy. Musicie śledzić sobie te akta sprawy. Musicie sprawdzać, co pisze do Państwa syndyk. Trzeba poodpowiadać na te zapytania. Czasami syndycy proszą o wyjaśnienie pewnych sytuacji związanych przede wszystkim z majątkiem. Trzeba też wypełnić formularz, o którym tak głośno się już mówi, że to jest taka podstawa. Bywa tak, że jest formularz początkowy, bywa tak, że jest formularz końcowy. Trzeba po prostu na to wszystko poodpowiadać. Trzeba wykazać syndykowi, z czego żyjemy, z kim żyjemy, za co żyjemy, jakie mamy dochody, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, jak wygląda nasze życie, jak doprowadziliśmy do powstania tej niewypłacalności. Syndyk ma do Państwa wiele pytań, czy macie majątek, czy uzna-, przyznali, w ogóle przyznaliście się we wniosku do jakiegokolwiek majątku. Syndyk tak czy inaczej będzie oczywiście szukał w różnych instytucjach za pomocą komornika, poszukiwanie waszego majątku, żeby upewnić się, czy aby nie zatajacie jakiejś prawdy. Dlatego tym osobom, którym wydaje się, że złożą wniosek o ogłoszenie upadłości i zostawią to samemu sobie, to sobie będzie biegło, nie musimy kontrolować K R Z-u, odpisywać na nic, no bo przecież ta upadłość została ogłoszona, no to po co kontrolować? Teraz wszystko już będzie dobrze. Moi drodzy, nie. Prowadzenie upadłości to jest naprawdę skomplikowany proces i jakoby u niektórych osób, które mają bardzo prostą tą upadłość, typu są długi, nie ma żadnego majątku, nie trzeba nic licytować, nie trzeba nic spieniężać, jest praca, wpływają do masy upadłości jakieś środki, z których też pokryte zostaną koszty bądź dodatkowo zaspokojeni wierzyciele. To też zależy od wysokości waszego dochodu. To są takie proste upadłości, w których naprawdę po pierwsze mogą one dosyć krótko trwać, po drugie dosyć łagodnie sąd może podejść co do planu spłat, bo jeżeli do masy upadłości wpadają jakieś środki, to też te plany spłat nie są aż tak wysokie. Można tutaj z sądem ponegocjować, można wyciągnąć na światło dzienne nasze rzeczywiste koszty. Wszystko Tylko będzie i wyłącznie zależało od tego, jak Ty do tego podejdziesz. Ale jeżeli podejdziesz sobie lekką ręką, złożysz wniosek, opiszesz tam jakieś we wniosku o ogłoszenie upadłości uzasadnienie, w ogóle zupełnie odbiegające od rzeczywistości, od Twojej prawdy, jak doszło do tego zadłużenia, to syndyk zweryfikuje, zada Ci kilka pytań, na które będziesz musiał odpowiedzieć, poprosi Cię o kilka dokumentów, które będziesz musiał wykazać, no i wtedy wyjdzie szydło z worka. Wtedy będzie wiadomo, czy podałeś prawdę, czy nie. Być może ktoś obiecał Ci gruszki na wierzbie, no i połknąłeś ten haczyk, uwierzyłeś w to, że Twój majątek zostanie zachowany, typu mieszkanie, dom, kiedy jesteś jedynym właścicielem czy współwłaścicielem, że współmałżonek we wspólności małżeńskiej może zachować połowę domu. Różne naprawdę bajki i bajeczki słyszałam już od osób, które przyszły no już na przysłowiowych kolanach, kiedy dowiedziały się, że zostały oszukane, to szukają teraz pomocy, żeby jakoś im w tym pomóc, bo niestety stracą e, mieszkanie. I bardzo wiele firm o tym nie mówi, wręcz nawet obiecuje, że uda się to mieszkanie zachować, że proszę być spokojnym, proszę się nie martwić i tak dalej, i tak dalej. A rzeczywistość e, weryfikuje tą osobę i sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Dlatego e, uczulam, że jeżeli szykujesz się do tej upadłości, to skonsultuj to. Najpierw skonsultuj z kimś, kto prowadzi rzeczywiście te upadłości od początku do końca, kto wie, co może Cię spotkać. Wystarczy naprawdę konsultacja, żeby prześledzić Twoją sytuację, żeby sprawdzić, jak ewentualnie do tego podejść, czy masz szansę na oddłużenie i czy rzeczywiście i może jak ta upadłość będzie wyglądała, ile mniej więcej będzie ona trwała. I też Państwo nie dajcie się na przykład nabrać, że ona będzie trwała dwa miesiące, bo nie ma takich upadłości, które, w których sąd oddłuży, oddłuży Państwa w dwa miesiące. Nie ma takich możliwości, ponieważ sam wierzyciel ma trzy miesiące na to, aby zgłosić się do samego postępowania upadłościowego. Miesiąc jest bezpłatny, kolejne miesiące to już są odpłatne, tam tysiąc trzysta złotych bodajże na, na tą chwilę. Natomiast, drodzy Państwo, upadłość konsumencka to jest proces długotrwały i musimy się uzbroić w cierpliwość. Wniosków składanych w sądach jest ogrom. Coraz więcej osób, coraz więcej Polaków upada, nie radzą sobie ze spłatą zobowiązań. Coraz więcej przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą po prostu nie daje już rady z prowadzeniem tej działalności. Rosną koszty, Bardzo wiele obcokrajowców wygryza polski rynek, w związku z tym też, no niestety, jak wygląda ta sytuacja w kraju, no to przecież jak się ktoś interesuje, to doskonale wie, jak to wygląda. Dlatego też coraz więcej osób popada w ten stan niewypłacalności, w związku z tym coraz więcej ogłoszonych upadłości, ale coraz więcej też osób, które będą próbowały Państwa naciągnąć, żebyście Państwo zapłacili im jakąś tam sumkę. Bywa też tak, że przygotują Państwu jakiś wniosek, pięć zdań, uzasadnienia, wrzucą to do K R Z-u albo wyślą Państwa z wnioskiem jeszcze papierowym do złożenia go w sądzie, albo oni za Państwa ten wniosek złożą. Później się okazuje, że telefony są już nieodbierane, nie macie Państwo z kim na ten temat porozmawiać, bo też teraz prowadzę dalej takie osoby, na przykład, które zwróciły się do mnie z prośbą o pomoc, żeby poprowadzić im tą upadłość dalej, bo zostali zwyczajnie oszukani. Także tego się Państwo możecie spodziewać. Natomiast życzę Wam wytrwałości i przede wszystkim, jeżeli decydujemy się na ogłoszenie upadłości, to naprawdę zabierzmy się za to solidnie, albo przynajmniej skonsultujmy z kimś te trudne tematy, które na etapie upadłości występują, bo na pewno się takie pojawią. Jest akceptacja wierzycieli, jest akceptacja bądź nieakceptacja wynagrodzenia syndyka. Są inne ważne informacje, takie jak plan spłat, propozycja planu spłat syndyka, którą trzeba zaakceptować albo złożyć odpowiedź na, na tą propozycję planu spłat. Jest przecież plan spłat sądu. Być może jest taka sytuacja, gdzie sąd przygotuje posiedzenie sądu, wezwie cię, przygotowanie dokumentów, zeskanowanie tych dokumentów, przesłanie ich właśnie poprzez system K R Z. Tam się może zadziać wiele. Ja tutaj mówię o takiej najprostszej upadłości, bez majątku, bez licytacji. Dlatego podejmując taką decyzję o złożeniu wniosku o ogłoszeniu upadłości, musimy wiedzieć, że to jest długotrwały proces. To nie trwa dwa, trzy miesiące, bardzo rzadko pół roku, a raczej musimy spodziewać się na samo prowadzenie upadłości około, przez syndyka około roku czasu, a następnie dołożyć sobie jeszcze dobre pół roku, czy nawet do dwóch lat w oczekiwaniu na prawomocne postanowienie sądu, jeżeli nie wystąpi żadne posiedzenie dodatkowe, nie będziemy składali zażalenia i tak dalej, to możemy ewentualnie taką upadłość zamknąć około dwóch lat. Trzymajcie się ciepło.